Hej, hej, siemaneczko, z tej strony Anton, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na serii wprowadzającej do gry Farming Simulator 22. Gramy na mapie francuskiej, koniec maja. Zobaczcie, jaka duża różnica między tym odcinkiem a tym ostatnim. No tutaj rzeczywiście te zmiany sezonowe są bardzo dobrze pokazane przez Giants. No i tutaj należy pochwalić Giants. W momencie, kiedy coś zrobili dobrego, no to rzeczywiście trzeba pochwalić. Tak więc tutaj te zmiany wizualne są naprawdę, zachodzą bardzo, bardzo fajnie. Może naprawdę tutaj Giants się przyłożył do tego, może dlatego, że była taka krytyka, że te kolory takie pastelowe i takie rzeczy, takie cukierkowe i może dlatego tak naprawdę się mocno do tego przyłożyli. Szkoda, że i w innych aspektach, ale może dlatego, że my wcześniej nie zgłaszaliśmy aż takiego zapotrzebowania na to, żeby sezony w tej grze były troszeczkę bardziej skomplikowane, tylko bardziej zwracaliśmy uwagę, jak ta gra wygląda. Więc teraz wygląda bez zarzutów, no ale w niektórych mechanizmach jest troszeczkę słabiej. Tak więc tutaj chciałem wam pokazać, że dalej mam wypożyczony ten sam opryskiwacz, który był w marcu. On jest cały czas wypożyczony. Jak gdyby sam fakt, że on jest wypożyczony i stoi u mnie na moim gospodarstwie, to nie kosztuje mnie aż tak bardzo dużo. To trzeba wziąć pod uwagę, że na jeden miesiąc płacę 1% wartości tego opryskiwacza za to, że on po prostu u mnie na gospodarstwie jest. Tak więc za sam fakt, że wypożyczam, płacę 5%. Tak więc tym opryskiwaczem obrobiłem wszystkie swoje pola, nawiezione są. Chwasty były tylko i wyłącznie na polu, gdzie był te nowe pole, które kupiłem, czyli tam, gdzie jest owies, a na tych dwóch polach pozostałych już nie było chwastów, jak na razie nie ma w ogóle chwastów. Podejrzewam, to jest związane z tym, że tamte były pola orane, tak więc tych chwastów nie ma. Tutaj cały czas ten pracownik jeździ sobie, zarabia pieniądze. Najpierw było dużo misji na nawożenie, teraz są misje na odchwaszczanie pól i tutaj właśnie kończy, mam nadzieję, już niedługo skończy. Cały czas właśnie dopływają te pieniądze i wydaje mi się, że... O, przejechał <laughs> jakieś auto. Wydaje mi się, że całkiem fajną inwestycją na samym początku właśnie by było zainwestowanie w opryskiwacz. To chyba, no, na następnej serii, jak będę organizował, to coś takiego zrobimy, że jakiś opryskiwacz kupię na samym początku, bo tutaj naprawdę bardzo dużo zarobiłem już na tych misjach. Gdyby nie te misje, które tak naprawdę się robi bardzo łatwo, nie trzeba tam, zawsze się udają, o, nie tak jak ze zbożem, z młóceniem, nie wiadomo, czy to zadziała, czy też nie zadziała. One tutaj zawsze działają, tak więc jest elegancko.
Tutaj sobie mam teraz tura, tak więc wszystko elegancko. No może nie aż tak elegancko, jakąś wiatkę sobie gdzieś wybudujemy kiedyś w przyszłości, gdzie będę te palety trzymał. Na razie sobie trzymam je tutaj, więc tak to wygląda, no więc spoko. Właśnie, chciałem się pochwalić, jak wyglądają moje pola. Tutaj wygląda sorgo. Sorgo w 100% nawiezione, bardzo ładnie wygląda. Takie gęste pola. To jest szansa na to, że będą ścieżki technologicznie tutaj działały. Zresztą zaraz wam pokażę, jaką piękną ścieżkę technologiczną zrobiłem przez przypadek. Z niej jestem z niej zadowolony, że normalnie aż wymiękam. Tak więc tutaj sorgo. Ładnie. Tutaj mam soję zasianą. To było siane. To, tak jak planowałem, tak zrobiłem też. Czyli tutaj soja. Soja tak jak gdyby mniej się różni od tych standardowych w porównaniu na przykład do 19. Tutaj mamy rzepak. Rzepak będzie kwitł, ale to będzie dopiero w czerwcu. Dzisiaj będziemy ule stawiali. O właśnie, ule. Jak widzicie, jest zachwaszczone tutaj całkiem nieźle. 70. Mimo tego, i to jest bardzo fajne, bardzo ciekawe, odchwaściłem, ale odchwaściłem te pole za późno i zobaczcie, dalej te zachwaszczenie jest tutaj, jak gdyby nie. Zobaczcie, dalej ten poziom zachwaszczenia jest. Po prostu ten oprysk spowodował, że tylko zatrzymałem ten okres, znaczy zatrzymałem wzrost chwastów. Natomiast te szkody, które chwasty już tutaj dokonały, no to po prostu zostają. Tak przynajmniej sobie to tłumaczę. Zobaczcie, te zachwaszczenie cały czas tu jest. Natomiast ścieżkę technologiczną, zobaczcie, jaką ładną tutaj sobie strzeliłem. Przejechałem się tutaj opryskiwaczem, tak po polu, bo wcześniej tutaj był na pierwszym etapie wzrostu, a to był już kwiecień, on podrósł ten rzepak, a nie było takiej dużej widocznej różnicy między tymi fazami. No i przejechałem. Zobaczcie, jak ładnie wygląda tutaj ścieżka technologiczna. Znaczy na początku byłem naprawdę zły, że przejechałem tak przez te pole, no i tutaj zniszczyłem. A później zobaczyłem i mówię, nie no, jest nadzieja, że Farming Simulator 22 te ścieżki technologicznie będą wyglądały lepiej niż 19, ponieważ tutaj przejechałem tym opryskiwaczem, on ma takie, znaczy opryskiwaczem, tak, i on ma takie grube chyba koła, czy też w ciągniku były grube koła, no to jeżeli coś takiego i w rzepaku, no to w sumie chyba będzie sens, co nie? Robić te właśnie ścieżki technologiczne w Farming Simulator 22. W 19 mieliśmy modyfikacje na to, ale te ścieżki technologiczne, one tak wygniatały taką autostradę. To nie były ścieżki, tylko takie drogi raczej technologiczne, bo no, dużo tam wygniatało.
A może dlatego, że tutaj ten rzepak ma nową teksturę. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Tak więc tutaj jest soja, tutaj jak szczota owies ładnie zasiany, tutaj odchwaszczone, bo tutaj chwasty rosły. To jest pole, na którym wydaje mi się, że chociaż w komentarzu ktoś napisał, że ten oprysk wyprzedzający nie działa. W moim przypadku w tym miejscu nie było chwastów. Tutaj w tym miejscu, gdzie tak wjechałem, wydaje mi się, że... Ale to trzeba będzie sprawdzić. Niestety nie zwróciłem na to uwagę i po prostu pojechałem sobie tak generalnie, ogólnie i nie zwróciłem na to uwagę. Ale wydaje mi się, że w tym miejscu chyba nie było tych chwastów, ale mogłem się mylić. Zobaczymy to, może kiedyś jeszcze raz sobie to przetestujemy. Tak więc mamy tutaj soję, tutaj rzepak, taki trochę, wiecie, zaniedbany, ale celowo taki zaniedbany. No i tutaj te nowe uprawy, elegancko wygląda tutaj te sorgo. No i sorgo już niedługo będziemy mucili tak naprawdę. Dobra, tak więc wygląda sytuacja na moim gospodarstwie. Jeszcze sobie rzucimy okiem, jak tutaj pracownik, czy on już kończy tą pracę, czy też nie. Czy też nie. Znaczy zabieram się za tę pracę. O, tutaj widać, trzeba będzie mu trochę pomóc. Nie robię wszystkich, nie wykonuję wszystkich tych misji, tylko w tych miejscach, gdzie jest to, no nie jest to aż tak daleko, żebym tam nie jeździł daleko, po prostu tutaj te pola, które są wokół mojego gospodarstwa, to po prostu robię coś takiego, że nawozimy, czy też, no tak jak widzicie, ten opryskiwacz cały czas jest użytkowany. Już 7 godzin ma ten Valmet, no i tak naprawdę większość tego czasu to on spędzi właśnie tutaj robiąc tę misję. Więc spoko. No ale pieniądze są. Dzięki temu mam cały czas dosyć dużo pieniędzy, powyżej 100 tysięcy. Jesteśmy przed okresem żniw. No to w sumie bardzo dobra informacja. Tutaj chyba w tym miejscu gdzieś. Szkoda, że nie widać tego. No nie widać. Szczota jest po prostu taka, że nie widać. A i też nie widać tych chwastów. Podejrzewam, że może zaczęły rosnąć dopiero. Dobra, kończymy sobie. I następny tu chyba 8000 za to zbierzemy. Zaraz zobacz. Nie, 3000. No ale to jest 3000. Dobra, spoko. I nawożenie mamy tutaj chyba w pobliżu już nie ma, bo wszystko jest. Opryskiwanie tylko tak, 30, 33. To będziemy sobie opryskiwali, ale to może jutro. Jak widzicie, coś się stało. Niektóre pola jeszcze nadal mamy tutaj zbiory. Zobaczcie, ten kalendarz się troszeczkę rozjechał, ale na początku było ich dosyć dużo, teraz się to po prostu już powoli naprawia. Mam nadzieję, że za jakiś czas się to naprawi. Mamy też misję na trawę. No i teraz te opryskiwanie, nawożenie, kultywatorowanie też. Też to jest dziwne. Nie powinno być tych kultywatorowań. I siewy są. Siewy, tak, bo dzisiaj ostatni termin jest na kukurydzę. Tak, na kukurydzę i chyba na sorgo.
Bo sorgo ma chyba dwa terminy siewu? Albo się coś, dobra, coś chyba palnęłem. Soja chyba ma dwa terminy. Dobra, nieważne. Zjeżdżamy sobie i zaczynamy stawiać ule. Ponieważ dzisiaj będziemy stawiali ule. Już w poprzednim odcinku mówiłem o tych ulach. Tak więc ten opryskiwacz sobie, zobaczcie, jaki brudny jest ten ciągnik. Zostawimy sobie go tutaj, bo później następnego dnia znowu zaczynamy. 30-33. Dobra, lecimy sobie z ulami. Jeżeli chodzi o ule, to jest bardzo fajna rzecz, ponieważ no, ule znamy z różnych tam farmingów, jako modyfikacje i tak dalej, czy też takie bardziej generatory pieniędzy, ale też w 19 znamy mapy, gdzie ule produkowały miód, ponieważ w Farming Simulator 22 mamy dodane w zakładce zwierzęta ule. Tak więc sobie stawiamy ule. Dobra, jak to było? Gdzieś to tutaj w budownictwie. A, w budownictwie. Tutaj idziemy w budowa. Zakładka zwierzęta i bo w zwierzętach mamy pszczoły. Jak widzicie, mamy różne rodzaje uli. 2, 4, 6. Coś jeszcze jest? Nie, 6. Dobra. Czyli mamy 2, 4, 5 rodzajów uli. One się różnią chyba wielkością. Niestety jest to dosyć słabo tutaj opisane, bo jest to tak opisane. W ulach powstaje miód. Ul zostanie umieszczony w znajdującym się pośrodku miejscu, które należy oddzielnie kupić i umiejscowić. Jeśli postawisz ule w pobliżu określonych upraw, uzyskasz dodatkową korzyść w postaci nieco wyższych plonów. To tyle, jeżeli chodzi o informacje. Troszeczkę mało ich tych informacji. Nie wiadomo, jak one produkują, znaczy jak są wydajne. Nie ma tutaj takich informacji. Ciężko mi powiedzieć, jest tylko cena, bo te ule się różnią wielkością, tak więc podejrzewam, no i więcej będą produkowały tego miodu. A czy mają one jakiś większy wpływ na to, że zapylają? Tak, ponieważ zapylają. I to jest nowość. To, o czym przed chwilą mówiłem, że w momencie, kiedy sobie stawiamy jakiś ul gdzieś tam, to takie rzeczy już znamy z modyfikacji, czy też z gry. Były to takie generatory jak gdyby pieniędzy i tak jak mówiłem przed chwilą, są też takie mapy, gdzie ten miód jest produkowany. Coś takiego znamy. Tak więc nie jest to jakieś nowe, ale sam pomysł, że to, że postawimy gdzieś ule przy pewnych uprawach, a są to ziemniaki, słonecznik i rzepak, to sama obecność tych uli ma wpływ również na plonowanie.
To jest to bardzo, ale to bardzo nowatorskie. I ja nigdy, szczerze mówiąc, nie spotkałem się, grając w farming, z taką mechaniką. Tak więc, no to rzeczywiście można powiedzieć, że to jest taka nowość, nowość, taka kompletnie nowa rzecz, której nigdzie ani moderzy nie brali pod uwagę, tak przynajmniej mam takie wrażenie, ani nie było wcześniej w żadnym farmingu. Tak więc jak to jest w ogóle z tymi ulami? Jest to troszeczkę trudne tutaj do ogarnięcia, bo tak naprawdę nie wiadomo, ile produkuje się miodu, czy jaki zasięg tutaj jak postawię, czy w tym miejscu postawię ten ul, czy on ogarnie to pole, to pole i to pole, czy tylko to pole, bo stoi przy tym polu, tak? A więc ciężko mi nawet powiedzieć. Zresztą te takie bonusy do plonów, one nie są aż takie duże, tak więc ja zdecydowałem się, że pójdę raczej w taki, o, nie jest to największy, ale taki dosyć duży ul. Go sobie postawię w takim miejscu, gdzie nie będzie mi kolidował. Nie będę stawiał bardzo blisko pól, ponieważ jeżeli postawię bardzo blisko pól, no to później będę miał problemy. Raz, że najprawdopodobniej może mi się tutaj teren, znaczy wiem, że może mi się, znaczy na pewno mi się teren odkształci, a tu jest tak z góreczki. Nie chciałbym, by tutaj zaraz na polu będzie, później na drodze. Wiem, bo to już ustawiałem sobie na multi, dużo grając, tak więc wiem, jaka sytuacja. Więc nie chcę tego tutaj stawiać, ani tutaj. Postawię sobie w tym oto miejscu, tutaj, ten ul. Tylko że go trzeba będzie okręcić. Nie, może nie tak, bo tutaj widzę, że jest jakaś blokada. O właśnie, w tym miejscu sobie postawimy. I on kosztuje 12 500. Tak więc no, trzeba będzie znowu następną misję zrobić. Jak go postawię tutaj, to on mi się nie odkształci. Gdybym postawił go tutaj, to już wiem, że się odkształci, bo trochę więcej. Tutaj też może się troszeczkę odkształcić. Dobra, zobaczymy. Postawimy go tutaj. No trochę się, widzicie, podniósł jednak ten teren. Ale to tak troszeczkę, więc spoko. O! I zobaczcie, jaka fajna animacja. Z tego ula wylatują od razu pszczoły, one sobie lecą. Mam nadzieję, że tutaj lecą. Chociaż nie, tutaj jeszcze nie ma kwiatków. A to zaraz przekręcimy czas. Zresztą, właśnie, zaraz przekręcimy czas. No tutaj ten rzepak, temu rzepakowi i tak nic nie pomoże, nawet te pszczoły, które by tutaj latały i produkowały. Oprócz tego, że postawiliśmy sobie ule i tych uli możemy postawić wiele, bo niekoniecznie jeden, można wiele postawić tych uli. Ja sobie postawię jeden, bo chciałem go przetestować, ile on w ogóle produkuje. To więc jak postawię ileś tam tych uli, to i tak nie będę wiedział w ogóle, ile one produkują, nie? Te ule. Tak więc postawiłem sobie jeden, taki nie za duży, nie za mały, żeby po prostu trochę też robił. Podejrzewam, że to wielkość mają. I no bo jeżeli więcej zapłacicie, no To więcej będzie po prostu tego, więcej tych pszczół, więcej miodu i tak dalej. Ale na jaką odległość one... Tutaj jest zasięg 100 metrów. Ten zasięg nie dotyczy chyba, mi się wydaje, że nie dotyczy pól, tylko dotyczy innej rzeczy. Musimy postawić sobie miejsce, gdzie będzie się miód spawnował, czyli brak miejsca z paletami miodu. Postaw taką paletę, aby otrzymać miód. Znaczy trzeba postawić paletę, ponieważ miód się będzie robił na paletach. Ja sobie tak się pomyślałem i sobie wiem już, że to nie musicie stawiać przy tym. Większość ludzi stawia przy tym. No ja na przykład w tym momencie bym musiał postawić tutaj na drodze. On by mi się spawnował na drodze i by była katastrofa. Mógłbym tutaj na przykład, ale też będę go. Czyli jak postawię w takim miejscu, w którym... Zresztą ten punkt nie jest drogi. Możemy troszeczkę poeksperymentować. Bo on, ile on kosztuje? On 200 jak kosztuje. No właśnie, i ja go chciałem postawić w takim miejscu, docelowo go postawię gdzieś w takim miejscu. Właśnie, i ten zasięg to mi się wydaje, że odległość tego punktu od uli to może być 100 metrów, tylko weźcie mi wytłumaczcie, ile to jest 100 metrów. Fajnie by było, gdybym, nie wiem, na przykład zaznaczył to i by mi wyskoczyła jakaś linijka i mówi tak, tu 100 metrów może być, nie? To możesz postawić tutaj i to jest 100 metrów. Czy ja postawię na przykład w tym miejscu i tu będzie 100 metrów, czy fajnie by było, gdybym sobie postawił gdzieś to pod dachem na przykład, tutaj, albo gdzieś pod wiatą, albo przy domu. O, znalazłem, zobaczcie, znalazłem sobie nawet tutaj miejsce i mógłbym sobie to postawić w tym miejscu. Tylko nie wiem, czy to miejsce to jest te 100 metrów, dlatego najpierw sobie postawię gdzieś to tutaj, później chyba sobie przetestuję to, wiecie, jakimś na innym save'ie przetestuję sobie i postawię to w innym miejscu. Na razie postawię sobie to tutaj. Okej. O, i tak nie będę tutaj wjeżdżał przyczepami. Niech sobie na razie stoi tutaj. To jest taki tymczasowy punkt. 200 euro kosztuje, nie aż takie duże pieniądze. Warte są tego, aby... I zobaczcie, jak sobie teraz podejdę. Uzyskaj miód tam, gdzie są palety. Tak więc tutaj będzie się miód pokazywał, tak? Ale docelowo chciałbym to, jak będę miał już jakąś miarkę, to będę wiedział, gdzie to jest. Czy tutaj... No nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Na razie ten miód chyba będzie się powoli tutaj produkował. To jest godzina 14. Powiedzmy o 15 postawiłem sobie ten ul. Ale oczywiście nie będę wykorzystywał tylko i wyłącznie całego dnia, no bo przecież Ten dzień jest, będę mógł użyć po to, żeby zarabiać na misjach. Trzeba tę misję za chwilę rozpocząć, aby zarabiać, co nie? No dobra, zaraz zobaczymy, bo to już jest czerwiec. Tak, jest czerwiec. Czerwiec, no i tu się zmieniło. O, fajnie. Zobaczcie, już tutaj fajnie ten... No i zobaczcie, sorgo w ogóle, na sorgo nic, żaden chwast. Wydaje mi się, że to jest spowodowane orką. Tutaj była orka przeprowadzona i dlatego chwasty się nie pokazują. Fajnie. Rzepak ładnie wygląda, zakwitł i dobrze, bo nie widać, że te chwasty są, co nie? Więc jest elegancko. Nie wiem, na ile te pszczoły pomogą. Podejrzewam, że na niewiele, ale mamy miód. Czyli dobrze mówiłem, nie muszę stawiać tutaj bezpośrednio. Te 100 metrów dotyczy tego, gdzie my postawimy sobie ten punkt spawnowania. Czyli nie stoi bezpośrednio tutaj przy tych pszczołach. Mało tego, ten punkt spawnowania jest tylko jeden. Nie można więcej ich postawić i dlatego tak sobie kombinowałem, o co, come on, nie? Bo zobaczcie, jak chcę sobie następny postawić, to mi wyskoczą dozwolony tylko jeden przedmiot na gospodarstwie. Czyli nie mogę więcej, chyba żebym miał więcej gospodarstw, ale to nie wiem, jak to działałoby wtedy. Na multi może i by to działało. Czyli tutaj dostałem tyle. Ja sobie to oczywiście o godzinie 13 i zobaczcie, jaka jest sytuacja. Tutaj też nie jest to fajne, bo 32 litry, ale waży to 106 kg. Często te palety się zapadają. Wydaje się, że one są po prostu zbyt ciężkie. Być może ja tutaj zrobię coś takiego, że wybetonuję to. Może to spowoduje, że nie będą się zapadały. Tutaj też trzeba z tym uważać, ponieważ w odróżnieniu od szklarni, te szklarnie mają magazyn na truskawki, jak gdyby tutaj, zobaczcie. Tutaj mamy już wszystkie te punkty, te palety mamy, już więcej ich nie może być. Natomiast ich więcej, jest 234. Sobie tą paletę odsunę, to za chwilę tu powinna mi się pojawić nowa paleta, bo tu jest taki jak gdyby wewnętrzny magazyn. No i coś takiego, nie wiem, czy ona mi się teraz pojawi, jak na złość mi się nie pojawi teraz. Więc no niestety nie pojawi mi się, ale powinna się tutaj pojawić ta paleta. Może z truskawkami to mi nie idzie, ale może tutaj mi się uda z pomidorami lepiej zrobić. Nie wiem. Nic się nie dzieje. O, tutaj już 2000 też jest pomidor. O, właśnie, widzicie? I ona musi być jak gdyby pełna. No już wiem dlaczego. Może się nie zespawnowała. A, nie, tutaj też. W przypadku miodu nie ma czegoś takiego. Nie można przechowywać tutaj jak gdyby tego miodu. Nie ma jakiegoś podręcznego magazynu. Tak więc trzeba uważać, ponieważ tutaj się zespawnują bodajże dwie palety. Chyba.
Już nie pamiętam. Jak następna, to ona będzie chyba chciała wejść, naskoczyć na drugą i wtedy tu się buguje. Wszyscy wiecie. Jak ktoś próbował już tutaj z miodem, to wiecie, o czym mówię. Ta paleta wchodzi w ziemię i nie jest fajne, tak więc no tak to wygląda. Mi się wydaje, że ten miód jest po prostu trochę za ciężki. No nie wiem, ciężko mi powiedzieć. Fajnie by było, gdyby na przykład te duże ule, one miały też taką możliwość magazynowania. Rozumiem te takie małe ule, które tutaj mamy. O, w sumie to mogę sobie postawić więcej uli, ale nie, dobra, więcej nie, bo chcemy sobie przetestować, ile w ciągu dnia taki ul wyprodukuje, bo tego nigdzie nie wiem i zobaczcie, wejdę sobie w jakąś statystykę, czy to w zwierzętach, no nie ma, nie mam, mimo tego, że w kategorii zwierzęta, czy też, nie wiem, tutaj sobie wezmę, no nie ma, tutaj łańcuchy produkcyjne, może w statystykach chciałbym zobaczyć to, gdzie są statystyki jakieś, tutaj, tak? Czy jest w ogóle pokazane, ile tego miodu wyprodukowałem? No niekoniecznie są ścięte drzewa, zobaczcie, ile już hektarów opryskałem, ile zarobiałem właśnie, nie? Obrobione hektary i tak dalej. Czas gry 24 minuty i w ogóle suma już 25 godzin tutaj gram. Tak więc wszystko jest ok, ale nie ma nigdzie informacji dotyczące tej rzeczy, że no, tu, chociaż tutaj się chyba powinien pokazywać ten miód, tak? Nie, on też się nie pokazuje. Gdzie jest miód? No tutaj. Nie pokazuje się, ale jest dosyć drogi. To jest ten duży plus. Czyli 12 tysięcy. Podejrzewam, nie będzie to taka wysoka stopa zwrotu jak w przypadku szklarni, ponieważ stopa zwrotu w przypadku szklarni jest naprawdę bardzo wysoka. To jest bardzo dobry interes, tak? Tutaj nie patrzymy ilościowo, znaczy wartościowo, ile wy tam, że 3000 tylko zarobił, a to jaki to jest pieniądz. Wy się patrzy na procenty, tak? Jeżeli ktoś tam troszeczkę liznął ekonomii więcej, to wie o czym mówię, że to jest błędem, że a tam 3000 Anton zarobił, ale wydałem tylko 3000. Na te pole, które kupiłem, wydałem w poprzednim odcinku, kupiłem, wydałem 100 tysięcy, żeby one mi się zwróciło. No to po 3 miesiącach nie ma takiej opcji, żeby mi się zwrócić. Chyba żebym takich szklarni tam poustawiał tyle, no to może by mi się to zwróciło. No to fakt, rzeczywiście. Tak więc dobra, chyba będziemy kończyli ten odcineczek. Mamy tą szklarnię, znaczy mamy ten ul testowy, no i będziemy sprawdzali. O trzeciej sobie sprawdzę tutaj, ile tego mam. No i przemnożę razy 3, ponieważ, chociaż nie, musiałbym... A, może napiszcie w komentarzu, jeżeli ktoś wie, ile dziennie daje miodu taki ul.
Ponieważ u mnie jest miesiąc wydłużony o 3, to ja sobie wtedy sprawdzę, czy na przykład na dłuższym miesiącu to będzie więcej tego miodu. Podejrzewam, że nie. Podejrzewam, że będzie tak samo jak tutaj. Tutaj wydłużenie miesiąca nic nie zwiększa na przykład ilości tych truskawek, ale w przypadku miodu no nikt tego nie wie. Ja przynajmniej nie wiem. Tak więc jeżeli ktoś wie, ile na jednodniowym miesiącu tego typu ul produkuje miodu dziennie, no to prosiłbym o taką informację, napiszcie mi w komentarzu, a ja wtedy wam w następnym odcinku powiem o trzeciej godzinie, ile tutaj było miodu i wtedy sobie porównamy i będziemy wiedzieli, czy dłuższy miesiąc powoduje, że będziemy mieli więcej tego miodu. W tym odcinku to wszystko. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeżeli tak, to oczywiście proszę o łapkę w górę i zapraszam na kolejny odcinek. Już najprawdopodobniej będą żniwa, co nie? Pozdrawiam, Anton.